Cześć, to ja Emilka. Właśnie chcę Wam pokazać dzisiaj, co ja kupiłam w Przemyślu. Fajne pamiątki. Tutaj mam przepiękną książeczkę, opowieść wigilijną. Jest też bardzo piękna historia. Drugą rzeczą to będzie też książka, to są Marzuscy w podróży, też ciekawa książka. I też wczoraj też sobie kupiłam taki krem do rąk o zapachu borówki amerykańskiej. To jest krem do rąk, też myślę, że będzie przepięknie pachnieć. Tutaj mam taki puder też do twarzy. I tutaj też mam takie przepiękne cienie do powiek, też są przepiękne kolory. I jeszcze, jeszcze tu mam taką ładną, fajną maseczkę do twarzy, jest przepiękna i myślę, że będzie mi te maseczce ładnie. I tutaj jeszcze taką kupiłam ładną szminkę w kolorze brudnym różu, też jest ładna. I też byłam w Amałowie, też byłam w takim przepięknym hotelu. Te są w góry, Bieszczady. I tutaj na tym wisiorku jest namalowana aniołek przepiękną sukienką i blond włosami w tle czerwonym. Też jest bardzo, bardzo ładna wisioreczek. I jeszcze dzisiaj sobie kupiłam taką ładną bluzę z krótkim rękawkiem. Jest taka biało-złote ma napisy na tle takiego brązu i na przodzie ma sznureczki i z tyłu ma kaptur. Drugą bluzeczkę też jest biała, jest też taka ładna bluzeczka Morali. I ta też bluzka, ta pierwsza co pokazywałam, też jest Morali. Jest bardzo ładna, jest w białym kolorze. Tu u góry przy kapturze ma też sznureczki i na dole też są sznureczki. Jest bardzo ładna i z tyłu też ma kaptur. A jeszcze Wam pokażę. Też byłam Też w takiej ładnej miejscowości w Solinie. Też kupiłam taką maskotkę kaczor i bawi się Desi. Ma przepiękne okularki, złote oprawki mam. Tu ma przepiękny sweterek zielony, ma dzióbek łamaczowy i torebeczkę. I ma na górze taką przepiękny sweterek zielony z jednym guziczkiem, a na górze głowy ma taką opaskę na górze. Jest ładna i bardzo się cieszę z tych wszystkich pamiątek. A na Dzień Ojca od taty, tata mój dostał ode mnie takie ładne serduszko, też Bieszczady, takie ładne serduszko na Dzień Ojca. Bardzo dziękuję, że mnie oglądacie mnie. Łapeczka w górę. Do zobaczenia kolejnego filmu. Cześć!